O miejskiej infrastrukturze, inwestycjach i miejscach do rekreacji debatowało w czwartek osiemnastego listopada czworo kandydatów do Rady Miasta Luboń. Kandydaci mieli po pięć minut na przedstawienie się, a następnie odpowiadali na pytania z sali. Na koniec przewidziano krótkie podsumowanie. Debata zorganizowana przez Komitet Wyborczy Platforma Obywatelska R P zgromadziła w holu Szkoły Podstawowej numer trzy zaledwie kilka osób. A szkoda, bo można było poznać dotychczasowe dokonania poszczególnych komitetów wyborczych. Kandydaci przedstawili także propozycję rozwoju miasta na następne cztery lata. Debatę poprowadziła Izabela Chodorowska, kandydatka do Rady Powiatu Poznańskiego, niezwiązana z żadnym z komitetów wyborczych biorących udział w spotkaniu.
Państwa witam serdecznie na debacie kandydatów do Rady Miasta Lubonia. Ja nazywam się Izabela Chodorowska i poproszono mnie, aby tą debatę poprowadzić. Mam przyjemność przedstawić panią Małgorzatę Matysiak, zacznę od kobiety, Forum Obywatelskie, pan Lechosław Kędra, Wspólnota e, Lubońska, pan Marek Samulczyk, mieszkańcy Lubonia i pan Jakub Bielawski, Platforma Obywatelska. Brakuje pana Marka Bartosza, Ugrupowanie Stowarzyszenie Solidarni w Prawdzie i Miłosierdziu. Czy są pytania z sali do kandydatów?
Ja mam pytanie, tutaj może do pana Kędry, bo pan mówił, że pieniądze były na te inwestycje, na te drogowe, a, a teraz pan mówił, że właściwie burmistrz nie ma. Wolałabym to zrozumieć, o co tu chodzi.
Może, może, może mówiłem to.
Już, już, ja tylko powiem, żeby też te odpowiedzi nie były za długie, tak? Żebyśmy tutaj w nieskończoność nie siedzieli.
Te ulice miały być budowane z wykupów wierzytelności. Na ten cel zostały podpis- została podpisana umowa i miało to zostać zbudowane. W tym roku miasto miało wziąć zalicz, znaczy pieniądze w wysokości siedmiu milionów złotych. Tych pieniędzy burmistrz zwrócił się do Rady o rozłożenie tych nawet na raty, ponieważ nie zostaną wykorzystane, więc po co brać kredyt i płacić, także druga rata, połowa tej sumy ma być, ma być zaciągnięta dopiero w przyszłym roku.
Zgadzam się z panem Kędrą, tylko jedno pytanie. Jak głosowaliście za tymi wykupami wierzytelności? Z tego co ja wiem, to Klub Wspólny Luboń głosował przeciw wykupu przez miasto wierzytelności, żeby powstały droga Dąbrowskiego, Ziemniaczanej, Słonecznej, Nogari, Westerplatte. Czyżby się decyzja zmieniła, panie Kędra?
To są wnioski, które ja zgłaszałem też do budowy tych dróg, chciałem Państwu powiedzieć. I te faktycznie nie jest zrobione, ale to jest z przyczyn zrobione, nie zrobione takich, że jest opóź- są opóźnienia z projektantami. Projektanci na czas nie zrobili tych wniosków. I to na pewno ma być realizowane w następnej kadencji. I to nie ma już, że ktoś z tego zrezygnuje. Fakt, że są też wykupy wierzytelności, tak jak mówiłem, w odcinkach chodników i dlatego też te inwestycje są wstrzymane. Między innymi dlatego. Ale z tego co wiem, no niech pan tutaj Kędra odpowie, bo ja z tego co wiem, to takie było głosowanie.
To jeszcze ja tutaj dopowiem. Chcę podkreślić, Szanowni Państwo, że projekty na te ulice już są. Na ulicę Nogali, ulicę Słoneczną, Ziemniaczaną, na część Dąbrowskiego. Także mówienie, że inwestycja się nie rozpoczęła, nie jest prawdą. Te projekty są i, te, i to jest rozpoczęcie procesu inwestycyjnego. I będą realizowane. Proszę Państwa, sprawa z ulicą Wschodnią Jana Pawła drugiego nie jest prostą sprawą. Jednakże pewne działania są już podejmowane. Tak jak Pan powiedział, jest to centrum w budowie. Przez wiele lat było to centrum w budowie. Trudno oczekiwać, żeby utwardzać drogi, które za chwilę zostaną zniszczone przez sprzęt ciężki. Dobiega końca ta budowa i można myśleć teraz właśnie o utwardzeniu tych dróg. W najbliższym roku, według informacji działu inwestycji, będzie robiony projekt. Nie jest potrzebne robienie koncepcji, bowiem w miejscowym planie zagospodarowania wszelkie warunki są określone. Jeśli chodzi o stan prawny tych działek, jest on uregulowany i to jest niewątpliwie duży plus dla tej inwestycji. Jeśli chodzi o obietnice niektórych kandydatów, iż będą te środki, iż będą te ulice wybudowane ze środków unijnych, nie jest to możliwe. Dlatego tutaj postulat do radnych powiatowych, do kandydatów na radnych powiatowych, aby zabiegać usilnie w powiecie, aby ulica Żabikowska i ulica Sobieskiego stały się drogami powiatowymi. Wtedy będzie możliwość uzyskania dotacji na sfinansowanie częściowe budowy ulicy Jana Pawła i yy, Wschodniej. Także takie są realia. Takie są realia.
Dzień dobry, moje nazwisko Mielcarek, mieszkam na ulicy Narutowicza. <clears throat> Mam pytanie do pana Bielawskiego. Pan tutaj wyszczególnił ileś tych ulic, w których pan pomagał. Jestem mieszkańcem ulicy Narutowicza. Nigdy pana na tej ulicy nie widziałem w trakcie budowy. Proszę mi wytłumaczyć, jak pan pomagał w budowie naszej ulicy, w wycinaniu drzew, w potoku Junikowskim, w pomocy przy podłączy kanalizacyjnych, zwrotu pieniędzy i tak dalej. Dziękuję.
E, oczywiście nie było mnie, nie było mnie tam i nie kopałem ani tej drogi, ani nie wykonywałem żadnych robót drogowych tutaj w tym zakresie, natomiast ja tylko chciałem powiedzieć, że przede wszystkim moje wsparcie było, e, dotyczyło pracy na komisjach i pracy, pracy na sesjach Rady Miasta. Natomiast, e, czyli po prostu popierałem te inicjatywy, które były zgłaszane także przez innych. Ja tutaj nie, nie twierdzę ani w tej ulotce, ani nigdzie indziej, że to jest jakaś moja autorska, że tak powiem, praca, że tutaj napracowałem się i chodziłem i lobbowałem. Zresztą tak jak pan być może zauważył w moim wstępie, w mojej, w mojej prezentacji, raczej budownictwo drogowe, jeśli chodzi o swoją działalność, to tutaj podkreślam, że jeszcze jest coś do zrobienia, bo, bo, bo pewne kwestie tutaj obiecywałem, że jeszcze bardziej będę się angażował. No nie wszystko to, co, to, co obiecywałem przed, te, przed, przed czterema laty, udało się zrealizować. Mam tutaj głównie na myśli też ulicę Armii Poznań. Także ja nie chciałbym być w tym wszystkim źle zrozumiany, bo jeśli zawsze, kiedy mówię, że wspierałem jakąś budowę, to nie chodzi o to, że to była jakaś moja inicjatywa, ale tą inicjatywę popierałem przy odpowiednich głosowaniach i przy odpowiednich pracach. Natomiast jeśli chodzi o, o wnioski dotyczące przyłączy kanalizacyjnych, no to tutaj wspólnie z panem Markiem Samulczykiem pamiętam, że na jednej z sesji przynieśliśmy ekspertyzę prawniczą, która była też zamieszczona, pamiętam, w jednej z gazet, tak? Też e, troszeczkę chodziliśmy po mieszkańcach, natomiast też nie mogę powiedzieć, że to, że to, że to było, e, że, że to było e, tutaj wyłącznie moją inicjatywą. Natomiast tutaj wspierałem, też pomagałem i informowałem ludzi na ten temat, że można, e, że, że można te kwestie tutaj e, rozwiązywać i wyjaśniać.
Bo najpierw pan Lechosław, tylko jedno słowo.
Jedno zdanie. Ulica Narutowicza w planach była w tak zwanej hierarchizacji wysoko ustawiona i, jeżeli, i, i była budowana, że tak powiem, z marszu. Tam nie potrzeba było żadnych zabiegów, ponieważ ta ulica była, miała tak wysokie punkty, że musiała być budowana. I koniec.
To wpierw, panie Leszku, odpowiem panu. Jeżeli nie byłoby wniosku, nie byłoby ulicy Narutowicza. Jeżeli nie byłoby wniosku y, jeszcze cztery lata temu o budowę, to za pana jeszcze było y, wodociągu w tej ulicy. Doskonale pan pamięta, że ta ulica była odwleczona o cztery czy o trzy lata, bo rurociąg wodociągowy był robiony. Ile razy ja byłem, ile razy prosiłem, ile razy wnioskowałem o tę ulicę. Za każdym razem. Dopiero po iluś wnioskach ta ulica została zrealizowana. To jest odpowiedź na to pytanie. A teraz odpowiedź do pana Jakuba. Panie Jakubie, ja się z panem zgodzę. Pan poparł Tę ulicę, czy tę budowę tej ulicy jeden raz podnosząc ręce do góry, czy dwa razy? Chyba nic więcej. Jeszcze może wstrzymującym, wstrzymującym głosem. A odnośnie przyłączy kanalizacyjnej, panie Jakubie, to ja z przyłączami walczę już drugą kadencję. To pan tutaj burmistrz były też może powiedzieć. I że tam pan w czymś tam pomógł, ja nie powiem, że nie. Ale panie Jakubie, żeby załatwić przyłącza kanalizacyjne, to ja naprawdę już wnioski składałem w tamtej kadencji Rady, tak samo jak się zajmowałem odszkodowaniami za uciążliwość lotniska w Krzesinach. Ja nie obiecywałem likwidacji lotniska. A panie Jakubie, a y, z wieści ostatnich wyczytałem, że był pan inicjatorem czy współinicjatorem wspólnego apelu, wspólnego stanowiska. To jest prawda? Nie, kolego. Inicjatorem nie byłem ja, Marek Samulczyk. Proszę sobie sprawdzić na sesji Rady protokoły.
Materiał przygotowała Izabela Chodorowska, e luboń kropka p l.